Z okazji dwudziestopięciolecia telewizji studenckiej Styk mamy dla Was konkurs filmowy. Ale co to jest? No co to, co to jest? Przecież miało być nagraj film promujący nauki ścisłe, a nie jakieś, jakaś nagroda. No możesz mi powiedzieć, kto to pisał?
I pojawiają się słowa, ekran komputera mm, i potem, i potem całe pomieszczenie, żeby pokazać, że styk to nie jest jakaś kanciapa w piwnicy, tylko wyczesana telewizja z fajnym sprzętem. No. I potem lektor czyta, że
Że jak nagrasz fajny spot promujący nauki ścisłe, nie dłuższy niż sześćdziesiąt sekund, to będziesz mógł wygrać realizację w tym studiu? A nie powiemy, że są dwie kategorie konkursowe?
I że w maju mamy pokaz.
Damy adres strony W W W i tam będzie wszystko.